Zakład pogrzebowy, słucham.
Halo, witam, bo ja się obudziłem teraz tutaj.
Dzień dobry.
No, halo, obudziłem się w trumnie. Jestem ubrany w ga...
No.
Jestem ubrany w garnitur.
No i bardzo dobrze, i tak zostań właśnie. Jutro pogrzeb, to wieziemy cię i zakopujemy cię.
Aha, czyli pan mnie nie otworzy stąd?
No. Nie, kurwa, człowieku, lecimy z tobą rano, jutro już hajsy są zapłacone, wniosek do zusu złożony, to już kurwa leż tam. Dobra?
Nie, jak, jak ja mam się stąd wydostać? Panie.
Leż, człowieku, leż! Do jutra przejdę na razie.
Ale ty jesteś jebnięty gościu, ja zaraz na milicję dzwonię.
Dzwoń, człowieku, dzwoń.
Ty jesteś jebnięty koleś, ty mnie nie chcesz z trumny wypuścić, ja nie umarłem, ja tylko...
No, a co twoja matka ma powiedzieć, jak wysrała cię, kurwa, takie gówno? No powiedz, co ma ci powiedzieć?
No, a ty pracujesz w zakładzie pogrzebowym.
No i co? A ty gdzie pracujesz?
No, i... A ja nigdzie nie pracuję.
No to kurwa połóż się albo w kieckę wejdź, kurwa, i człowieku zarabiaj dupą. Albo strzep się dobrze.
No. To mnie wypuść najpierw stąd.
<laughs> Kurwa.
No.